Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Strasznie brzydka dzisiaj pogoda, to znaczy deszcz pada od samego rana. Co zrobić, ale kurczaczki się klują i to wcześniaki, bo termin mają dopiero za ponad dobę. Ale wyszedłem na chwilę, cały czas tu wrzaski słyszę. O, widzicie, pada, to się nawet, patrzcie, ilu kurczakom nie chce wychodzić nigdzie. Dobra, chodź Edek, bo jeszcze będziesz straszył te małe. Chodź na dwór. Ale część sobie lata, śmiga tutaj. Jedzenia, wody mają, tego im nie zabraknie. Lecimy zobaczyć, jak tam klucie. Perełka oczywiście pilnuje. Wczoraj cały dzień latała po dworze, co jej się ostatnio rzadko zdarza. Ale dzisiaj jak się pojawiły pierwsze kurczaki, to już ich nie opuszcza na krok. Takie całą noc pilnowała, że aż śpi teraz i śpi. Dobra, perełka, pilnuj, pilnuj sobie. O, jaka zaspana. A tutaj mamy pierwsze towarzystwo. Stopni 30. Nie jest źle, tu im się grzeje. Tu ten jeden z takim czubkiem, o, co się teraz drapał, to on był pierwszy. A reszta w nocy się wykluła, przeschnęła. To je zamknąłem. Dobra, pozamykane dobrze, żeby czasem nie wyleciały. I tutaj następne. Będzie widać czy nie będzie? Może tak lekko wam uchylę na chwilę, bo tam jest kolejny jeden ananas, co się wykluł. A reszta dopiero pomału, pomału zaczynają nadkluwać, ale bardzo mało. Powiem wam taką ciekawostkę, bo tu większość jajek to mam od znajomego. Kochinków i tych. I czubatek. To z nich jeszcze żaden. Wszystkie, tam z 10 czy 15 było moich od tych kurek ozdobnych i one wszystkie trzy są z tych moich. Jakoś widać wcześniej się lęgną przy niektórych tam mieszankach tych genów. No, ale chowają się bardzo ładnie, dobrze wyglądają, są żywotne. Zaraz powinny pomału coś tutaj dziubać, coś tam już próbują. Ten z czubkiem jest fajny, bo on ma całe nogi owłosione. Pewnie widzicie. To będzie nie dość, że z czubkiem, to jeszcze łapciaty. Ciekawie może wyglądać potem ta kurka. Naprawdę są drobniutkie, bo to z tych malutkich jajek. Ciekawy jestem, jak ta reszta tych jajek się powykluwa. Trochę niektóre leżały, zanim były wsadzone do inkubatora. Tym razem na zmniejszonej wilgotności, trochę niższej niż zawsze. Mniej wody dolewałem, tak dosłownie pół strzykawki na dzień, żeby tylko trochę było. Teraz troszkę zwiększyłem. W drugi kanalik trochę wody dolałem, ale też nie za dużo, bo przy ostatniej inkubacji miałem parę takich przypadków, że kurczak był już nawet nieźle wykształcony i się nie wykluł. I żeby uniknąć takich sytuacji, o, widać, niektóre jajka już się ruszają. To dobrze.
Żeby uniknąć takich sytuacji, bo może się potopiły w tych skorupkach, to tym razem na zmniejszonej wilgotności. Trochę o tym poczytałem, bardzo dużo ludzi poleca. Niektórzy w ogóle na sucho robią. No ja spróbuję teraz na mniejszej, na sucho to się jeszcze bałem. Nie perełka? Może i na sucho spróbujemy, którymś razem następnym. A tutaj ten królik wygląda dobrze, je pije normalnie. Wydaje się, że wszystko z nim w porządku, więc mam nadzieję, że to nie była jakaś choroba. Tutaj przystawiłem okienkiem, bo te małe kurczaki lubią się tam chować, dlatego im trochę odsunąłem na dole, że sobie mogą wchodzić, wychodzić tam swobodnie. A żeby Edek im się tam nie wbiegał, bo je straszy. O, tutaj następna znosi sobie jajko. Edek jest tym bardzo zawsze zainteresowany. I zobaczymy, co u tych. Tej, patrzcie, jak ładnie z grzędy korzystają. O, tutaj białoczuba będzie znosiła jajko. Bardzo dobrze. Jajko od białoczubów trzeba by odkładać. A tutaj, patrzcie, wcale nie siedzą pod lampą. Się grzeją pomału. Muszę im tu uzupełnić, poczyścić. Zaraz się za to wezmę, ale wszystkie mają się dobrze. Ściśnięte się grzeją, ale nie pod lampą, więc nie jest im tutaj tak zimno. W kurniku zawsze jest trochę cieplej. A tutaj towarzystwo opanowało tą grzędę. Dobrze, niech mają. A gdzie ta czarna z małymi kurczakami jest? Co, ona poszła na dwór w taką pogodę? Oj, niedobrze. Trzeba ją znaleźć. Tu następna się niesie. No patrzcie, no. Co jej dziurę zasłonię, to nową wynajdzie. I tam z kurczakami teraz urzęduje. Na szczęście teraz mniej pada, to tam w lesie pewnie na dole to prawie, że nic na nich nie pada. No dobra, mam nadzieję, że zaraz przyjdzie. Tak to się działa w środku, jak lało. A propos stojaka, to zdaję egzamin. Ten okap jest na tyle wysoki, że suchutkie są. Nic na nie tu nie pada. Elegancko. O to chodziło. Na deszczu nie leżą, może nie będą tak rdzewiały. Nie, Edek? Paczki odpakowałem i patrzcie, co mi przyszło. Takie smakołyki, cukierki dla Edka, bo dobrze to zdaje egzamin i coraz lepiej idzie. Już na przykład jak jest w kurniku i go zawołam, to przybiega, bo staram mu się dawać smaczka. Jak go wołam i nie marudzi, tylko przychodzi, to zamówiłem sobie większą ilość. No patrzcie, siad. Daj łapę. Brawo, proszę. Widzicie? Smaczkami się go przekupuje, to coraz lepiej mu idzie. Ja teraz z godzinę, a nawet dłużej tutaj się kręciłem, bo wszystkim uzupełniałem tutaj wodę, picie w karmnikach i te no wodę w poidłach, w karmnikach zboże i tym małym kurom, i tamtym od kwoki, i tym tutaj. Wszyscy wszystkiego mają pełno.
Wyglądają, że mają się dobrze. Chodź, Edek, nie straszymy kur. Lecimy zobaczyć, czy przez ten czas coś tam się wykluło. Aha, i przez ten czas, jak oporządzałem, to wrzuciłem kamerę na taki ten tryb timelapse, czy jakoś tak. I udało mi się nagrać moment, jak kurczak się kluje. Więc jak ktoś nigdy nie widział, jak się kluje kurczak, to w poprzednim filmie, takim króciutkim, paręnaście sekund, ma pokazane w przyspieszonym tempie. A tak po drodze to się jeszcze wam pochwalę, jak ta to bodajże czereśnia w zeszłym roku sadzona, jak ładnie pąki puściła. Elegancko. I już jabłonki pomału też zaczynają coś puszczać, ale to pomału, one to najpóźniej. O proszę, ta trójeczka już sobie tutaj dziubie ładnie. Zaraz sprawdzimy, co tutaj się wyprawia. Jak tam, któryś już przesechł? No, jeszcze trochę posiedźcie. Dobra, zamykam, bo ucieka i wilgotność i wszystko. Szybko zobaczę. O, tu się już pomału pęka, niech pęka, bo tam jest ten białoczub. Tutaj kreską zaznaczone to białoczuby. Dobra, parę sztuk jest. Niech przeschną, to pójdą do reszty. Parę godzin minęło. Już z grubsza przeschły, poszły pod lampę. Tutaj sprawdzam cały czas, mają 30 stopni, nawet trochę więcej. To spokojnie im wystarczy. Ja niestety zaraz muszę iść do roboty, jeszcze im tam wodę uzupełnię. Może z jeszcze jedną zakrętkę na noc zostawię gdzieś z boku, żeby jakby rozlały, czy tam wlazły w to, żeby w razie czego miały zapas. Zobaczymy, czy coś jeszcze się nam tutaj dokluło. Tam już jednego słyszę. Jak tam? Co słychać? Jest jeden tutaj. Zabiorę te puste skorupki, żeby tutaj nie przeszkadzały. Już widzę, tutaj pękają kolejne jajka. Ale to na spokojnie. O, i tu, i tu. Dobra, zamykam, żeby tam nie zabierać ciepła, wilgotności i wszystkiego. A ten niech się tam dosycha, nie perełka? Ja idę zaraz do roboty, ty tutaj pilnuj. Jak coś by się działo, to dzwoń. Ale pogoda dzisiaj cały dzień pada, non stop. Przynajmniej dobrze dla tych roślinek, co sadziłem ostatnio. Szczególnie tą różę i pigwę. Idę właśnie, zobaczę, jak ta róża się miewa. Czy tam jej czasem Edek nie wykopał. Dobrze by było, jakby się okazało, że nie wykopał. Jeszcze nie zdążył, jak widać. Nie wygląda źle. Może się przyjmie. To dopiero parę dni minęło. To okaże się później, trawa pomału rusza. Ale żeby to kosić, to też jeszcze czas. Tylko przed koszeniem będę musiał te kopce kreta rozgrabić, bo to szkoda noży w kosiarce, żeby po tym jeździć, bo to się zaraz potępią. Ale to grabiami chwila, moment. Tylko pogoda niech będzie jakaś lepsza, bo no pada i pada, co zrobić?
Jeszcze ostatni przegląd. Jajka już zebrałem przed chwilą. 10 sztuk wyszło. Chyba wszystkie. Tam jedno to sztuczne. Królik ma się dobrze. To już dzisiaj było. Edek, nie strasz. Aby ta mała, ta kwoka z małymi była. Ta, nie ma jej. Już gdzieś znowu polazła, no. Te tutaj się przykolegowują. Chodź, Edek, poszukamy kwoki z małymi. No skubana do lasu polazła. No, powinna wrócić, bo ona tak wyłazi i wraca. Muszę się wziąć tutaj te dziury połatać, a najlepiej to już zrobić ogrodzenie. Tutaj mam te panele, mam słupki, łączniki muszę kupić. Przyszła mi farba i druciak, żeby przemalować, bo tu niektóre są pordzewiałe i można by montować. Plan mam taki, żeby tutaj zacząć, bo tutaj mi się najbardziej obala płot. I tutaj tak wydzielić do kurnika zagrodę dla kury. Jak będę w domu cały dzień, to będę mógł sobie je puszczać tam na łąkę i wszędzie. A jak mnie nie będzie, czy w robocie, czy coś, to bym mógł tutaj oddzielać. Edek! Edek! Nie ganiaj kurczaka. On go nawet nie złapie, ale do kurnika go zagania. Deszcz pada, żeby się nie przeziębił. A, taki troskliwy Edek z niego. I to wszystko na dzisiaj, w ten pochmurny i deszczowy dzień. Co zrobić? Takie dni bywają. Ja się z wami żegnam, bo muszę lecieć do roboty, a jeszcze to muszę złożyć i wrzucić, żeby na rano było. Także nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym gniocie. Na razie, cześć!